Drodzy widzowie, coś niezwykłego dzieje się w miejscu wiecznego spoczynku świętego Karola Acutisa. Wydarzenie, które można uznać za autentyczny cud. Zanim odkryjemy szczegóły tego zdarzenia, pozwólcie, że przypomnimy niezwykłą ścieżkę życia tego wyjątkowego młodzieńca. Prosimy, abyście towarzyszyli nam do końca tej opowieści, ponieważ z pewnością poruszy ona wasze serca. Nie zapomnijcie okazać swojego uznania dla tej historii, zostawiając komentarz na końcu. Carlo Acutis przyszedł na świat w angielskiej stolicy, Londynie, trzeciego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Jednak to w włoskim mieście Mediolan dorastał i był wychowywany od najmłodszych lat. Młody człowiek wykazywał niezachwianą wiarę i niezwykły talent do technologii. W wieku siedmiu lat, tuż po przyjęciu swojej pierwszej komunii, Karol zaczął codziennie uczestniczyć we mszy świętej i regularnie poświęcać się modlitwie różańcowej. Jego duchowość była głęboka i autentyczna, zawsze dążąc do wzmocnienia swojej więzi z boskością. Poza byciem oddanym chrześcijaninem, Karol był samoukiem w dziedzinie komputerów, wykorzystując swoją wiedzę do służenia swojej wierze. Mając zaledwie jedenaście lat, Karol podjął się ambitnego i unikalnego projektu stworzenia strony internetowej poświęconej katalogowaniu i dokumentowaniu wszystkich cudów eucharystycznych uznanych przez Kościół katolicki. Jego celem było wykorzystanie technologii do uczynienia tych cudów bardziej dostępnymi i zrozumiałymi dla młodych ludzi, wzmacniając wiarę poprzez upowszechnianie tych niezwykłych wydarzeń. Niestety, doczesna podróż Karola została przedwcześnie przerwana w dwa tysiące szóstym roku, kiedy w wieku piętnastu lat zdiagnozowano u niego białaczkę. Nawet w obliczu choroby jego wiara pozostała niezachwiana. Swoje cierpienia ofiarował za Kościół, za papieża, wykazując się niezwykłą odwagą, spokojem i oddaniem. Jego przykład stał się źródłem nadziei i inspiracji dla wszystkich, którzy mieli przywilej go poznać. Chociaż Karol opuścił ten świat dwunastego października dwa tysiące szóstego roku, jego dziedzictwo nadal żyje i pulsuje. dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego roku został beatyfikowany przez papieża Franciszka w Asyżu, miejscu, w którym zawsze pragnął być pochowany. Ta beatyfikacja uznała cnotliwe i święte życie Karola, często nazywanego apostołem Eucharystii i informatyki. Stał się wzorem dla młodzieży, pokazując, że można prowadzić święte życie w dzisiejszym cyfrowym świecie.
W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku Carlo Acutis został oficjalnie kanonizowany przez Kościół katolicki, uznając jego wzorowe życie i nadprzyrodzoną wstawiennictwo. Niedawno duża liczba osób pielgrzymowała do jego grobu. Prawdziwy cud, który podkreśla, jak bardzo jego życie nadal inspiruje tysiące ludzi na całym świecie. I wciąż pojawiają się kolejne rewelacje. Carlo Acutis jest współczesnym przykładem tego, jak technologia i wiara mogą się połączyć, aby promować cnotę i duchowość, pokazując, że prawdziwe szczęście polega na stawianiu Boga w centrum naszego życia i służeniu bliźniemu z miłością i pokorą. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku miało miejsce niezwykłe wydarzenie, kiedy to w mieście Prudentópolis w stanie Parana przeprowadzono badanie płatka róży pochodzącego z grobu błogosławionego Karola Acutisa. Jeden z płatków róż zdobiących ogród wokół grobu został zebrany przez matkę Karola, Antonię, z zamiarem podzielenia się nim z innymi ludźmi. To, co przyciągnęło uwagę, to fakt, że płatki nie wykazywały żadnych oznak blaknięcia, więdnięcia czy rozpadu. Nawet po ponad sześciu lub siedmiu latach nadal wchłaniały wodę i nawilżały powierzchnię podczas pór deszczowych. Zaciekawiona tym zjawiskiem, Izabel, studentka, postanowiła zabrać jeden z płatków do szkoły i zbadać go pod mikroskopem wraz ze swoim nauczycielem. Analiza wykazała, że komórki roślinne płatka zostały zachowane w naturalny sposób, bez użycia żadnych produktów czy narzędzi i wydawały się być nadal połączone z różą. Badanie przeprowadzone przez doktora João Rodrigo wykazało, że cały system przewodzący płatka pozostał nienaruszony. System ten odpowiada za transport wody przez naczynia obecne w żywych roślinach, umożliwiając wodzie pobranej przez korzenie dotarcie do liści, płatków i kwiatów. Innymi słowy, ten mechanizm utrzymuje płatek przy życiu i zachowany nawet po odłączeniu go od róży i gleby na ponad sześć lub siedem lat dzięki łasce Bożej, która dostarcza wodę niezbędną do rozwoju płatka ku chwale jego imienia. Reflektując nad niezwykłym życiem świętego Karola Acutisa, znajdujemy głębokie natchnienie w jego przykładzie. Jego niezachwiana wiara, nawet w obliczu przeciwności losu, zachęca nas do wzmocnienia naszego duchowego zaangażowania. Jego droga uczy nas, jak wykorzystywać nasze talenty i umiejętności dla większej chwały Bożej.
przypominając nam, że każda posiadana przez nas zdolność i dar może służyć wyższemu celowi. Droga Karola charakteryzowała się harmonijną integracją wiary i technologii, pokazując nam, że postęp we współczesnym świecie może być zgodny z aspiracjami duchowymi. W naszym coraz bardziej cyfrowym świecie możemy podążać śladami Karola, wykorzystując technologię do szerzenia przesłania o Bożej miłości i przybliżania ludzi do Niego. Sposób, w jaki Karol stawiał czoła cierpieniu z odwagą i spokojem, stanowi dla nas potężną lekcję odporności i wiary. Pokazał, że nawet w najtrudniejszych chwilach możemy znaleźć siłę w naszej relacji z Bogiem i ofiarować nasze trudy dla dobra innych. Umożliwia nam to życie świętymi życiami w dzisiejszym społeczeństwie, tak jak to czynił Karol, utrzymując Boga w centrum naszego istnienia. W ten sposób będziemy w stanie stawić czoła złożonościom współczesnego świata z niewzruszonym i zdecydowanym sercem. Życie Karola było żywym świadectwem mocy miłości i pokory. Służąc innym z bezinteresownością i współczuciem, możemy wszyscy czerpać inspirację z przykładu świętego Karola Acutisa, pogłębiając naszą wiarę, wykorzystując nasze talenty do celów boskich i stawiając czoła naszym cierpieniom z łaską i rezygnacją. Działając w ten sposób, uczcimy Jego dziedzictwo i będziemy nadal szerzyć Jego przesłanie nadziei, wiary i miłości wszystkim wokół nas. Ważne jest, aby pamiętać, że prawdziwa świętość jest osiągalna w każdej epoce, a żyjąc naszą wiarą z oddaniem i pokorą, możemy mieć znaczący wpływ na świat, tak jak to czynił Karol. Kierując wzrok na niezwykłe zdarzenie z płatkiem róży, które analizujemy, należy podkreślić jego głębszy wymiar teologiczny. To nie tylko biologiczna anomalia, ale przede wszystkim widzialny znak Bożej opatrzności, który przenika nasze codzienne życie. Zjawisko to wykracza poza zwykłe zachowanie materii organicznej, wskazując na działanie siły transcendentnej, która podtrzymuje i chroni to, co poświęcone Bogu. Możemy to rozpatrywać w świetle nauczania Kościoła o świętych relikwiach, które, choć same w sobie nie posiadają mocy, stają się kanałami Bożej łaski poprzez wstawiennictwo świętych, których dotyczą.
W tym przypadku płatek róży związany z grobem Karola staje się swoistym sakramentalium, przypominającym nam o ciągłej obecności i działaniu Boga w świecie. W kontekście tego cudu nasze własne życie jawi się jako przestrzeń, w której również możemy doświadczać tego samego Bożego działania, jeśli tylko otworzymy nasze serca na Jego łaskę. Pomyślmy na przykład o chwili, gdy w obliczu trudności nagle przychodzi nam na myśl pocieszające słowo z Pisma Świętego, albo gdy w trudnej sytuacji dostrzegamy pomocną dłoń od kogoś, kto wydaje się być niespodziewanym aniołem stróżem. Są to często subtelne, lecz potężne przejawy Bożej troski, które podobnie jak nienaruszony płatek róży, świadczą o Jego wierności i miłości. Studium tego fenomenu przez naukowców, choć przeprowadzone metodami naukowymi, nie jest w sprzeczności z wiarą, lecz raczej stanowi próbę zrozumienia, jak Bóg działa w świecie stworzonym przez Niego. Jest to zaproszenie do harmonijnego połączenia rozumu i wiary, do postrzegania świata jako księgi, w której objawia się Boża wielkość. Dlatego też analizując ten cud, nie skupiajmy się wyłącznie na jego naukowych aspektach, ale przede wszystkim na tym, co mówi on do naszego ducha, o Bożej mocy, o świętości, która trwa i o Jego nieustannej obecności pośród nas, nawet w najmniejszych, pozornie nieznaczących szczegółach naszego życia, jakimi są płatki róż. Gdy zgłębiamy te niezwykłe ślady życia i dziedzictwa, które nam objawiono, zaczynamy dostrzegać, jak poszczególne nici naszej opowieści splatają się w coraz wyraźniejszy wzór. Obserwujemy, jak młodzieńcza wiara, pielęgnowana w codziennej bliskości z Eucharystią i Matką Bożą, staje się fundamentem, na którym budowana jest nie tylko osobista świętość, ale i sposób patrzenia na świat. Ta głęboka duchowość, zamiast izolować go od realiów współczesności, paradoksalnie nadała mu narzędzia, by w pełni w niej uczestniczyć, wykorzystując technologię jako środek do szerzenia dobrych nowin. W świetle tych spostrzeżeń, ścieżka, którą przemierzyliśmy, prowadzi nas ku zrozumieniu, że autentyczna pobożność nie jest ucieczką od świata, lecz aktywnym zaangażowaniem się w niego, przemieniając go od wewnątrz mocą Bożej miłości. Zastanawiając się nad tym, co do tej pory usłyszeliśmy, można dostrzec, jak ludzka kruchość, choć nieunikniona, nie jest przeszkodą dla Bożej mocy, lecz wręcz przeciwnie, staje się jej najjaśniejszym świadectwem. W obliczu doczesnych wyzwań, zmagania z chorobą, a nawet sama przemijalność życia jawią się nie jako koniec, lecz jako okazja do głębszego zaufania i ofiarowania.
To właśnie w tych momentach, gdy nasze siły zawodzą, a nadzieja wydaje się gasnąć, Boża łaska objawia się z niezwykłą mocą, przemieniając cierpienie w źródło siły i inspiracji dla innych. Jak promień słońca przebijający się przez chmury, tak i Boża obietnica trwa niezmiennie, nawet gdy nasze ludzkie doświadczenia wydają się mroczne. Przesuwając naszą perspektywę ku temu, co nieuchronnie nadchodzi, widzimy, jak te wszystkie wątki od młodzieńczej gorliwości, przez mądre wykorzystanie darów, aż po heroiczne przyjęcie krzyża, tworzą spójną wizję życia, które jest świadectwem. To życie, które nie szuka własnej chwały, lecz tej, która pochodzi od tego, który je obdarzył istnieniem. Zrozumienie tego kumulatywnego wpływu prowadzi nas do głębszej refleksji nad tym, jak nasze własne, codzienne wybory, nasze postawy wobec innych i sposób, w jaki wykorzystujemy nasze talenty, mogą również stać się częścią tej większej, boskiej narracji. Jest to jakby oglądanie złożonego gobelinu, gdzie każdy, nawet najmniejszy włókno ma swoje znaczenie i przyczynia się do piękna całości. A teraz zbliżamy się do momentu, gdy możemy dostrzec pełny obraz. W świetle tego, co zostało nam ukazane, staje się jasne, że życie Karola Acutisa nie było jedynie zbiorem wydarzeń, lecz głębokim przesłaniem skierowanym do każdego z nas. Jego niezwykła podróż od skromnych początków w Londynie po świętość uznaną przez Kościół stanowi żywy dowód na to, że wiara pielęgnowana z autentyczną miłością i połączona z mądrym wykorzystaniem darów może przemienić codzienność w przestrzeń świętości. Nie chodzi tu o spektakularne cuda fizyczne, choć i te nas dotknęły, lecz o cud przemiany serca, o odwagę życia w pełni Bożymi wartościami w świecie, który często wydaje się im przeciwny. Karol pokazał nam, że technologia, zamiast być rozpraszaczem, może stać się potężnym narzędziem ewangelizacji, mostem łączącym młode pokolenie z odwiecznymi prawdami Ewangelii. Jego przykład jest zaproszeniem do zastanowienia się, jak my sami wykorzystujemy nasze talenty, nasze umiejętności, nasze cyfrowe narzędzia, aby szerzyć dobro, budować wspólnotę i przybliżać innych do Boga. Prawdziwa praktyka zaczyna się teraz, w naszym codziennym życiu. To w prostocie naszych wyborów, w cierpliwości wobec trudności, w szczerości naszych modlitw i w bezinteresowności naszych działań objawia się prawdziwa wielkość.
Świadectwo Karola, a teraz także to niezwykłe zjawisko związane z jego grobem, nie jest tylko historycznym faktem czy ciekawostką. Jest to wezwanie do głębszego życia wiarą, do odważnego naśladowania Chrystusa w naszych czasach. Niech Jego życie będzie dla nas nieustannym przypomnieniem, że świętość jest osiągalna, że Bóg działa w naszym świecie w sposób często niewidoczny, ale zawsze potężny. Niech Jego przykład inspiruje nas do tego, byśmy i my stali się apostołami naszych czasów, świadkami Bożej miłości w naszych rodzinach, w naszych miejscach pracy, w naszych społecznościach cyfrowych. W ten sposób będziemy mogli kontynuować Jego dzieło, niosąc światło Chrystusa tam, gdzie jest ono najbardziej potrzebne i budując Królestwo Boże tu i teraz, na ziemi.